Czy grając w Minecrafta czuliście kiedyś, że ktoś was obserwuje? Dziś opowiem o największych mitach i legendach Minecrafta. Przed wami historia Herobrine'a i nie tylko. Zacznijmy od Herobrine'a. Kim jest ta tajemnicza postać z białymi oczami, która rzekomo pojawia się w waszym świecie, niszczy budowlę i zostawia dziwne znaki? Historia zaczęła się od jednego posta na forum w dwa tysiące dziesiątym roku. Gracz opisał, że zobaczył w swojej grze kogoś podobnego do Steve'a, ale z pustymi, świecącymi oczami. Później pojawiły się screeny, nagrania i całe serie filmów na YouTube. Każdy z nich miał udowadniać, że Herobrine naprawdę istnieje, ale nigdy nie był on częścią gry. Twórcy Minecrafta, w tym sam Notch, wielokrotnie powtarzali, że Herobrine to tylko żart i efekt wyobraźni graczy. Dlaczego tak się dzieje? Bo wszyscy kochamy tajemnice. Minecraft to gra z ogromną swobodą i wieloma niewyjaśnionymi miejscami. To idealny grunt pod legendy. Herobrine to jednak dopiero początek. W społeczności Minecrafta funkcjonuje mnóstwo innych mitów. Na przykład Giant Alex. Rzekomo ogromna, przerażająca wersja postaci Alex pojawiająca się tylko na wybranych seedach, albo Entity trzysta trzy, która ma być złowrogim hakerem prześladującym graczy. Każda z tych historii zaczynała się niewinnie, od pojedynczego posta lub filmu, by szybko przerodzić się w lawinę teorii i dowodów z gry. Dlaczego gracze tak chętnie je tworzą i powtarzają? Bo Minecraft daje wolność nie tylko budowania, ale i opowiadania własnych historii. A jeśli wy taką chcielibyście również stworzyć, to tylko i wyłącznie na serwerze pixelpark kropka p l, na którym znajdziecie bomby, granaty, różnego rodzaju pojazdy, helikoptery, czołgi. Naprawdę jest tego mnóstwo, a to wszystko bez modów i bez pay to win. Dołączajcie się na serwer czym prędzej. pixelpark kropka p l.